Cześć, kolejny wypad z wędką. Kontynuuję łowienie na zbiorniku Stare Grodno. Będzie, postaram się Wam dzisiaj nakręcić taki zlepek z kilku wypadów. Dwóch takich krótkich porannych i jednego popołudniowego. Opowiem trochę też, co się dzieje na tym zbiorniku, bo to przechodzi ludzkie pojęcie. Ale to na spokojnie. Teraz jeszcze wezmę załowienie. Później coś tam jeszcze dogram. No i oczywiście będziecie mieli cały filmik taki już troszeczkę większy o tym zbiorniku, o tym, jakie warunki tutaj panują, jak z ludźmi, z rybami. Także oglądajcie. Teraz zaczynam łowienie. Standardowo ciemna guma, bo ostatnio dawała mi tutaj efekty. No i miejmy nadzieję, że będzie dzisiaj fajnie. Jest rybka. Oddaj gumę. Właśnie.
Szczupak z Grodna. Taka rybka. O. Szczupaczek. Trzeci rzut i rybka. Słuchajcie, tak jak mówiłem, szczupak wyjechał na taką gumę. Takiego ryperka w tym kolorze i o dziwo ciemne kolory w tym sezonie dają mi sporo ryb. Nawet bym powiedział, że chyba więcej złowiłem jesienią na ciemne kolory niż na jasne. Dzisiaj tutaj ludzie, ludzi. Ale fajny klimacik, fajna pogoda. Łabędź pływa po środku. Także ciężko będzie o dobre miejsce, bo ciągle ktoś tu się kręci. <clears throat> Ale zobaczymy. Idziemy dalej zająć jakąś miejscówkę, bo to dzisiaj jest trudno o dobrą.
Proszę zobaczyć, przykład polskiego wędkarza. Trzy wędki na żywca, plus jeszcze spinninguje i ma problem, że wszystkie miejsca pozajmował. O, pan się uśmiechnie teraz. Pan się uśmiechnie. No to jak? Ma pan zagwarantowane, że jest pan w internecie. Pozdrawiam.
Nic nie ma, nic nie ma.
Nic.
Widząc po liczbie osób, która tutaj dzisiaj jest, jest po prostu przegięcie. Wszystkie stanowiska obstrzelone. Kłusole to tu normalka. Cztery wędki na żywca to jest podstawa. Także chyba tutaj dużych szans na ryby nie ma. Przy takiej presji wędkarskiej. Jeszcze mówię, jak faceci się rozstawią z tymi swoimi żywcami, po trzy cztery stanowiska zajmują naraz. Nawet nie ma gdzieś porzucać. No ale tak to jest, jak woda nie ma opiekuna, jest taka dzika i każdy robi co chce. Nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Jest rybka, jest drugi. Mam nadzieję, że się nagra. Jest drugi mały szczupaczek, ładnie za żargunkę. Oddawaj. Znowu nie chcę oddać. O, no, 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 no właśnie. Druga rybcia. Odpłynął.
No więc słuchajcie, guma się sprawdza, rybki biorą. Miałem nosa, opad. One już praktycznie biorą z dna. Trzeba poczekać, aż guma zejdzie, poderwać. I dopiero. O. Statko okoni, nie wiem czy widać. Tutaj.
Dwa poranki spędzone na tym oto zbiorniku, plus jedno popołudnie. Co mogę powiedzieć? Jeżeli warunki są sprzyjające, ryby biorą. Jeśli tak jak dzisiaj ciśnienie jest wysokie, czy niskie, czy skacze, to raczej małe szanse, że coś złowimy. Słyszałem o ładnej rybie, jednej bądź dwóch, oczywiście jedni w to wierzą, drudzy nie, że padła tutaj jakaś dwunastka i coś koło ośmiu, dziewięciu, ale nie jest to potwierdzone, nie widziałem zdjęć, tylko takie po prostu tam słuchy od różnych osób mnie dochodziły. <clears throat> Więc o, łowisko chyba posiada jeszcze duże ryby i dużo szczupaka, więc warto tutaj na pewno na niego się wybrać. Co martwi, to wędkarze, którzy y, łowią głównie na żywca, starsi ludzie Cztery wędki, trzy wędki rozstawione, zajmują trzy stanowiska obok siebie, więc to trochę takie jest mało komfortowe, dla, zwłaszcza dla spinningisty, tak jak dla mnie, bo nie można sobie spokojnie łowić, a oni jeszcze później narzekają, że gdzie im się tutaj wchodzi w paradę. No i co najgorsze, to oczywiście śmieci. Dzisiaj wam tutaj nagrałem, mam nadzieję, że mi się to uda wrzucić. Yy, krótkie ujęcie, gdzie jest flaszka, kubki, widać, że to świeże pite po jakimś weekendowym wypadzie wędkarskim, bądź takim może nawet w tygodniu. Puszki po piwie, butelki po piwie, syf, bałagan. No woda wizualnie coraz mniej atrakcyjna, ale wędkarsko myślę, że jeszcze się broni. Dzisiaj sobie pływają pięć łabędzi, spokojnie, bez wiatru, tak jak widać, fajnie. Ogólnie mogłoby być tutaj fajnie, ale no, ludzie sami sobie szkodzą. Zrobię film, wrzucę do sieci, czekam na komentarze, subskrypcje. Chciałbym nawiązać jakąś rozmowę na temat tego zbiornika, może macie jakieś ciekawe spostrzeżenia, doświadczenia tutaj. Chętnie posłucham, odpowiem na wasze pytania. Także zapraszam do oglądania i do następnego razu. Cześć!